W turnieju szachowym wzięło udział 48 uczniów pewnego gimnazjum. Liczby uczestników turnieju z klas pierwszych, drugich i trzecich są do siebie w proporcji 3 do 8, tak jak do 5. Jaki procent uczestników turnieju stanowili drugoklasiści? Wybierz odpowiedź spośród podanych. Mamy odpowiedzi 17%, 24%, 33%, może 50%. Napiszmy w ten sposób, że x weźmie tą proporcję, ten mnożnik, czyli możemy zapisać, że to jest 3x plus 8x plus 5x. I to się równa wszystkich osób było 48. Dlaczego to x? Bo na przykład weźmy, że 3 do 8 jak się ma. 3 do 8 to jest w tej postaci możemy zapisać, ale to jest to samo, co na przykład 6 szesnastych. Czyli ten mnożnik jest dwa razy, widzimy. A więc po to stosujemy ten x, bo proporcja, czyli iloraz, pozostaje stały, ten sam, ale może być zarówno 8 osób, jak i 16 lub wielokrotność liczby 8, 24 i tak dalej. Stąd ten x. Wracamy do naszego zadania. Powstaje równanie z jedną niewiadomą. Wyrazy podobne i dodajemy. 3 dodać 8, 11, dodać 5 to jest 16x równa się 48. Obie strony dzielimy przez liczbę znajdującą się przez x 16. Zatem x równa się 48 na 16. Czyli x równa się to jest 3. Bo 3 razy 16 to jest 30, 6 razy 8 48, czyli 30 i 18 48. To jest nasz wynik. X równa się 3, ale mamy obliczyć pytanie, jaki procent uczestników turnieju stanowili drugoklasiści. Czyli jak tutaj oznaczmy, że to są pierwszoklasiści, drugoklasiści, a tu trzecie klasy, to to jest 3x, 8x, a więc drugoklasiści. Zatem piszemy. Drugoklasistów było 8x, czyli piszemy 8x to jest inaczej 8 razy 3, a to jest 24. Czyli to było 22 klas. Uczniów z drugiej klas było 24. To są drugoklasiści. Drugoklasiści.
I teraz to był procent wszystkich uczestników. A więc liczymy wszystkich 48, a bierzemy tylko drugoklasistów 24 i razy 100%. Już widzimy, że 24 spośród 48 to jest połowa, 50%. Lub w ten sposób matematycznie zapisujemy. 24 prosimy i 48, tutaj jak wspomnieliśmy przez 24, czyli tutaj będzie 1, tutaj 2. 1 druga ze 100 to jest 50, czyli 50%. Jaki procent uczestników turnieju stanowili drugoklasiści? 50%. To jest nasza odpowiedź. Zaznaczamy D.